Produkcji należą czynniki środowiskowe, na przykład obecność surowców mineralnych, jakość i dostępność wody, jakość gleb. Czynniki przestrzenne, na przykład ukształtowanie terenu, położenie względem innych obszarów. Czynniki ekonomiczne, na przykład poziom inflacji, poziom cen, wielkość, liczba mieszkańców i chłonność, wielkość dochodów mieszkańców oraz ich zasoby finansowe, rynku zbytu, koszty pracy, zagospodarowanie terenu. Czynniki społeczno-kulturowe, na przykład aspiracje mieszkańców, poziom ich wykształcenia, aktywność gospodarcza, nastawienie do przemian gospodarczych. Czynniki polityczne, na przykład stopień akceptacji władzy przez mieszkańców, jej kompetencje, przychylność do podejmowanych inicjatyw gospodarczych. Czynniki prawno-administracyjne, na przykład stabilny system prawny, między innymi stała wysokość podatków, łatwość otrzymywania zezwoleń na założenie firmy, budowę jej obiektów.
Dopasuj przykłady do rodzajów czynników. Tak, doskonale.
Z lokalizacją firmy wiąże się kwestia określenia obszaru, inaczej zasięgu jej działania. Może to być osiedle mieszkaniowe, wieś, miasteczko, dzielnica większego miasta, całe miasto ze strefą podmiejską, subregion, kilka powiatów, region, województwo, część lub cały obszar Polski. Można planować rozszerzenie działalności poza granice kraju, wcześniej jednak lepiej zdobyć doświadczenie, prowadząc przedsiębiorstwo o mniejszym zasięgu. W przypadku drobnej działalności usługowej lub handlowej obszarem działania będzie część miejscowości, w której zlokalizowana jest firma. Działalność produkcyjna wymaga najczęściej szerszego rynku zbytu, dlatego należy zaplanować rozmieszczenie regionalnych punktów sprzedaży, przedstawicielstw. Warto zastanowić się nad umieszczeniem oferty handlowej lub usługowej w internecie, co pozwala znacznie obniżyć koszty tworzenia sieci sprzedaży. Trzeba jednak wziąć pod uwagę, czy wszyscy potencjalni klienci będą chcieli korzystać tylko z tej drogi kontaktu z firmą i ewentualnie potraktować ją jako uzupełnienie regionalnych przedstawicielstw. Analiza rynku, na którym zamierzamy działać, polega na ustaleniu potencjalnych klientów i ewentualnej konkurencji. Dobrze jest wiedzieć, ile ludności mieszka na obszarze przyszłej działalności, jaka jest jej struktura demograficzna oraz zawodowa. Należy przeanalizować relacje popytu oraz podaży na dobra i usługi, które zamierzamy sprzedać na lokalnym rynku.
Na wielkość popytu oprócz ilości pieniędzy, którą mogą wydać kupujący na określone dobra oraz ceny tych dóbr, wpływają bowiem między innymi przyzwyczajenia, styl życia, gust, moda i reklama. Wejście na rynek jest łatwiejsze po znalezieniu tak zwanej niszy rynkowej, czyli określeniu luki po stronie podaży i popytu na specyficzne produkty lub usługi. Jeżeli istnieje znaczna przewaga podaży nad popytem na określone dobra, wejście na taki rynek może być bardzo trudne. Można jednak zastanowić się nad sposobami uzyskania przewagi konkurencyjnej i tym samym odebrania klientów konkurencji. Przewagę nad konkurencją możesz uzyskać poprzez wyższą jakość lub niższą cenę oferowanych towarów lub usług, poszerzenie asortymentu, wyboru towarów i usług, bardziej skuteczne działania marketingowe, w tym atrakcyjniejsze formy reklamy, bardziej profesjonalną i miłą obsługę klienta. Przed rozpoczęciem działalności gospodarczej należy zrobić spis wszystkich koniecznych inwestycji wraz z orientacyjnymi cenami. W przypadku małej firmy, na przykład sklepik osiedlowy, punkt usług kserograficznych, potrzebne są stosunkowo niewielkie środki finansowe, które mogą pochodzić na przykład z własnych oszczędności lub z pożyczki rodzinnej. Przy większym przedsięwzięciu, na przykład działalności produkcyjnej, należy brać pod uwagę zaciągnięcie kredytu w banku lub wzięcie maszyn i urządzeń w leasing. Wybierając bank, z którego usług chcemy skorzystać, musimy uwzględnić wysokość oprocentowania, warunki spłaty oraz koszty obsługi kredytu. Prawdopodobnie konieczne będzie przedstawienie szczegółowego biznesplanu i zabezpieczenie interesów banku, czyli znalezienie poręczycieli lub ustanowienie zastawu hipotecznego na mieszkaniu lub domu. Rozpoczęcie działalności gospodarczej z wykorzystaniem kredytu przy wysokim oprocentowaniu jest bardzo ryzykowne. Na rozruch firmy nie należy zaciągać zbyt wysokiego kredytu bankowego, jak również zawierać umów leasingowych o dużej wartości. Firma może szybko utracić płynność finansową, a nadmierne zadłużenie prowadzi do upadku przedsiębiorstwa. Środki na rozpoczęcie działalności gospodarczej mogą pochodzić też ze środków Funduszu Pracy, instytucji wspierającej bezrobotnych, którzy zamierzają rozpocząć działalność gospodarczą.
O wyniku finansowym przedsiębiorstwa decyduje różnica między przychodami a kosztami. Przychody to wpływy finansowe uzyskane przez przedsiębiorstwo w określonym czasie, na przykład w roku kalendarzowym. Koszty są wydatkami ponoszonymi w określonym czasie w związku z prowadzeniem działalności gospodarczej. Mogą wynikać na przykład ze zużycia surowców lub maszyn, zatrudniania pracowników czy wynajmowania pomieszczeń. Różnica między przychodami a kosztami decyduje o zysku lub stratach przedsiębiorstwa. Klasyfikacja kosztów w przedsiębiorstwie. Koszty stałe. Koszty związane z funkcjonowaniem przedsiębiorstwa nie zależą od wielkości produkcji, na przykład opłaty za dzierżawę terenu, koszty zużycia maszyn i energii. Koszty zmienne. Koszty związane z funkcjonowaniem przedsiębiorstwa zależą między innymi od wielkości produkcji, na przykład koszty surowców i robocizny. Koszty własne. Koszty związane z wyprodukowaniem i sprzedażą danego produktu. Koszty jednostkowe. Koszty własne przeliczone na jednostkę produkcji. Koszty osobowe. Koszty związane z zatrudnianiem pracowników, na przykład koszty płac i funduszu socjalnego. Koszty materiałowe. Koszty paliw, materiałów, energii, konserwacji i remontów.